Pilne dla wszystkich wdów i emerytów. Znak wysokiego napięcia. Coś, co nikt się nie spodziewał, właśnie wydarzyło się w Polsce. ZUS wydał alarmujący komunikat, który dotyczy niemal 9 milionów osób wdów, wdowców i emerytów. Tak, to nie jest pomyłka. Prawie 9 milionów Polaków może wkrótce stanąć w obliczu drastycznych zmian. Czy ich świadczenia emerytalne są zagrożone? Czy przyszłość tych, którzy stracili najbliższych, właśnie wisi na włosku? Odpowiedź na te pytania może Was zszokować. W dzisiejszym odcinku ujawnimy szczegóły tego niespodziewanego kryzysu, jakiego Polska jeszcze nie widziała. Przygotujcie się, bo to, co usłyszycie, może dosłownie odmienić życie wasze lub waszych bliskich. Czy ZUS przygotowuje rewolucję, która uderzy najmocniej w tych, którzy potrzebują wsparcia? ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, wydał nowy komunikat, który wstrząsnął milionami polskich obywateli. Z pozoru to zwykła aktualizacja przepisów, ale ci, którzy dokładnie przyjrzeli się szczegółom, są przerażeni. Zmiany, które planuje ZUS, mogą dotknąć tych, którzy od lat opierają swoje życie na emeryturach i świadczeniach po zmarłych małżonkach. Ale co się naprawdę dzieje? Dlaczego prawie 9 milionów wdów i emerytów może zostać dotkniętych? Jakie zmiany mogą ich czekać? Wyobraźcie sobie sytuację, w której tysiące osób może utracić wsparcie finansowe, na które liczyli przez lata. A wszystko to w imię nowych przepisów i rewidacji praw emerytalnych. W ostatnich dniach zaczęły pojawiać się niepokojące informacje. Według doniesień, ZUS ma w planach rewizję przyznanych świadczeń. Wiele osób, które przez lata cieszyły się stabilnością finansową, może stanąć przed koniecznością ponownego złożenia dokumentów. Ale to jeszcze nie wszystko. Czy wiecie, co to oznacza? Starsze osoby, często pozostawione same sobie, będą musiały przechodzić przez biurokratyczny koszmar. Wielu z nich już teraz nie jest w stanie poradzić sobie z formalnościami, a co dopiero w sytuacji, kiedy ich życie emerytalne może zostać zagrożone. 9 milionów osób. To prawie co czwarty obywatel Polski, który jest na emeryturze lub korzysta ze świadczeń po zmarłym małżonku. A ZUS już ostrzega, że bez odpowiednich dokumentów i terminowego działania te świadczenia mogą zostać zawieszone. Czy twoje świadczenia są bezpieczne? Czy twoi bliscy wiedzą, co muszą zrobić, by nie stracić swojego wsparcia finansowego? ZUS jasno mówi, każdy musi teraz potwierdzić swoje uprawnienia. Bez tego kroku niektóre świadczenia mogą zostać wstrzymane. Ale to nie wszystko. Nowe przepisy wymagają również dodatkowych dokumentów, które wiele osób starszych może nie posiadać. Wdowy i wdowcy, którzy otrzymywali emerytury po zmarłych małżonkach, teraz muszą dostarczyć szczegółowe informacje dotyczące nie tylko swojego życia, ale również ich zmarłych partnerów. Czy są na to gotowi?
ZUS przewiduje, że kolejki w urzędach w całym kraju zaczną się wydłużać już w najbliższych dniach. Pracownicy ZUS ostrzegają, że ilość wniosków i zapytań może przerosnąć ich możliwości. To oznacza chaos w systemie, a osoby, które nie dostosują się do nowych przepisów, mogą stracić świadczenia już w najbliższych miesiącach. Masz tylko kilka miesięcy na działanie. Wyobraź sobie, że czas biegnie nieubłaganie, a każda chwila zwłoki może cię kosztować więcej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, wydał właśnie rozporządzenie, które nie pozostawia miejsca na wątpliwości. Masz ograniczony czas, by dostosować się do nowych wymogów. Co to oznacza dla milionów emerytów i wdów w Polsce? To, że jeśli nie podejmiesz odpowiednich kroków teraz, możesz zostać bez jakiejkolwiek ochrony finansowej. Terminy, formularze, biurokracja to wszystko nagle staje się twoją rzeczywistością, od której zależy twoja przyszłość. Ale co, jeśli przegapisz ten kluczowy termin? Wyobraź sobie moment, w którym twój dostęp do świadczeń emerytalnych zostaje wstrzymany. Nagle tracisz nie tylko pieniądze, które co miesiąc wpływały na twoje konto, ale i prawo do tych świadczeń. Przez lata ciężkiej pracy i lata, w których opierałeś się na wsparciu po utracie małżonka, teraz wszystko może przepaść w mgnieniu oka. Nieprzestrzeganie tego terminu może spowodować chaos w twoim życiu. Czas płynie, a ty musisz działać teraz lub nigdy. Czy twoje świadczenia są bezpieczne? Czy twoja przyszłość jest zagwarantowana? Czy wiesz, co zrobić, by nie stracić wszystkiego? Apelujemy, nie czekaj. Skontaktuj się z ZUS-em, sprawdź swoje prawa i złóż wnioski, zanim będzie za późno. Sytuacja w Polsce dla wdów i emerytów zmienia się szybciej, niż mogłoby się wydawać. Z każdym dniem pojawiają się nowe przepisy, a to, co dzisiaj wydaje się stabilne, jutro może ulec drastycznej zmianie. Każdy dzień zwłoki może być bardzo kosztowny zarówno finansowo, jak i emocjonalnie. Wyobraź sobie, że po latach ciężkiej pracy i opłacania składek nagle stajesz przed ryzykiem utraty wsparcia, które zapewniało spokój i bezpieczeństwo na emeryturze. Właśnie dlatego nie można pozwolić sobie na bezczynność, każda chwila jest na wagę złota, a sytuacja może wymknąć się spod kontroli w najmniej oczekiwanym momencie. Dlatego działaj już dziś. Zanim będzie za późno, sprawdź swoje uprawnienia i skontaktuj się z urzędnikami ZUS. Nie odkładaj tego na jutro, bo jutro może być za późno. ZUS oferuje pomoc i wsparcie, ale musisz działać szybko, aby uniknąć niepotrzebnych komplikacji. Sprawdź, jakie dokumenty są wymagane, upewnij się, że masz wszystko, czego potrzebujesz i złóż odpowiednie wnioski. W ten sposób możesz zabezpieczyć swoją przyszłość i uchronić się przed ryzykiem, które może wpłynąć na twoje życie i bezpieczeństwo finansowe. Czas działać!
Drodzy widzowie, sytuacja wdów i emerytów w Polsce może wkrótce ulec drastycznej zmianie. Pamiętajcie, to od Was zależy, jak przygotujecie się na te zmiany. Informujcie swoich bliskich, działajcie szybko i dbajcie o swoją przyszłość. Nie pozwólcie, by biurokracja stanęła na drodze do waszych świadczeń. Dziękujemy za uwagę. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi pilnymi informacjami, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych ważnych aktualności. To może być najważniejsza decyzja, jaką podejmiecie. Skich, działajcie szybko i nie pozwólcie, by wasze świadczenia były zagrożone.